Tyle odważni. Wam dedykuję ten numer właśnie. Dla takim właśnie ludziom. Dla mnie to jest czysty hardcore, niektórzy mówią mi nie warto, ale jest inaczej trochę, jeśli to uczucie znasz. To niepewny krok, miasto, które znasz. To niepewny wzrok najpewniej schowałbyś pod maską. Miasto, które siedzi w nas. To zrobię wszystko, by stąd uciec, nie mów, że nie warto. Nie dosłownie, ale pragnę uciec stąd, wiesz, ciągle. Pragnę uciec stąd gdzieś, uciec na dobre. Zniknąć, pieprzę to, co inni myślą. Pieprzę to, jak żyją, nawet jeśli pieprzę przyszłość. Nawet jeśli przegram wszystko, może wygram wolność. Ostatnich sił drzemie we mnie idealizm. Młodość nie oddam tego za nic. Nigdy zrozum, nawet jeśli całe życie będę mieszkał w bloku. Całe życie, mówisz nie warto po to, bo jacyś gnoje mną gardzą i chodzą nocą z kosą. Po co? To dla mnie nie jest odwagą, nie mam więcej niż oni. Mam tylko jedną kartę, ale nie mam broni. Mam tylko jedną kartę, rap, wiesz, i nie mam broni. I nie mam hajsu, nie mam więcej niż oni. Mam trochę monet, a bliscy chcą mieć krocie. Chcą gdzieś odejść, wrócą, jak się dorobię. Wrócą, bo stawiam na rap, stawiam na to, na tylko tą jedną kartę. To jest odwagą. Dla wszystkich.